Oni wygrali dziś, na jutrzejszej liście liczę, że będziesz i ty. Proces losowania jest na moim YouTubie, możecie go sobie obczaić. IsAmU, wczoraj dałem ci 24 godziny, abyśmy odpalili dwucalówkę. Nie ma ciebie, to strzelam sam.
IsAmU nie odpowiedział na zaczepkę mojego brata z wczoraj i ten musiał sam odpalić fajerwerkę. I dlatego postanowiłam mu pomóc, ponieważ jestem fanką IsAmU od dzieciństwa. Sama pamiętam, jak oglądałam, jak grałeś w Outlasta i bałam się razem z tobą.
Dlatego też Natalia sprezentowała mi szelkę trzycalową i ponownie jak ostatnio IsAmU masz dobę, aby odpowiedzieć i odpalić tą szelkę wspólnie z nami. Strzelamy w czapurach oddalonych raptem kilka kilometrów od Środy Wielkopolskiej, także masz bardzo blisko IsAmU. Wypisujcie komentarze pod filmem i oznaczajcie w nich IsAmU. Spośród was wszystkich wylosujemy 3 vouchery o wartości 100 zł do wykorzystania w naszym sklepie ArkaFajerwerki.pl oraz jednemu z was ofiaruję tą szelkę sześciocalową. Ważne słowo ofiaruję, z punktu widzenia formalno-prawnego nie dojdzie do sprzedaży, także luz. Co więcej, jeśli IsAmU dzięki wam faktycznie odpali ze mną fajerwerkę w następstwie niniejszego filmu, to wartość wspomnianych voucherów wzrośnie ze stówki do 1000 zł każdy. Losujemy spośród komentarzy na wszystkich platformach, także tagujcie IsAmU tam, gdzie wam najwygodniej. Także ciśnijcie ile wlezie komentarzy, to jest walka o wspólne dobro.